Sprawdzamy na szczelność płaszcza wodnego głowicę od Mana na gorąco. I mieliśmy 94 stopnie. Jak wpuszczamy zimną głowicę, to trochę zejdzie, ale zaraz się to z powrotem unormuje. Jak się głowica cała nagrzeje. Tutaj z przewodu trochę leci, ale wygląda na to, że jest szczelna. No i weźmiemy do góry i przekręcimy ją z drugiej strony. Zaślepek nie leci, nigdzie powietrze. Tutaj się jeszcze odpowietrza gdzieś. Także jest szczelna.